Cafe Silesia, nasz poranny program, a teraz prężyć się będzie na kanapie kolejny gość. Musi się prężyć, bo taka jego profesja, drodzy Państwo. Więc cóż, no, zgarbiony na pewno nie będzie. Z wypiętą do przodu klatą opowie nam o swojej pracy trener Krzysiek, Krzysztof Morczyński, trener personalny. Dzień dobry, drogi trenerze.
Witam.
Witamy Cię serdecznie. No i zanim przejdziemy do Twojej pracy, pracy trenera personalnego, o której ja bym chciała dziś porozmawiać w programie, to pogadajmy troszkę o motywacji, o mobilizacji, o tym wszystkim, czego chyba trochę nam czasami brakuje po wakacjach. Jak to jest?
No tak, mamy świetny przykład. Jest teraz trzynastego września, prawda, piątek. Tak naprawdę większość ludzi, pomimo tego, że powróciło jeszcze przed końcem sierpnia, nie zajrzało do fitness klubów, nie miało za bardzo aktywności, tylko że zawalili w pracy jakąś tam robotą, która była, została przepchnięta, przesunięta i zawsze jest jakaś tam dodatkowa wymówka, żeby nie zacząć tej aktywności, prawda? Tu dziecko, tu praca, tu coś tam, coś tam, coś tam. No i o co chodzi tak naprawdę w mojej pracy? W mojej pracy nie tylko chodzi o to jak, ale o to dlaczego, prawda? O to, jak zmotywować tą osobę do podjęcia aktywności, jak zmotywować tą osobę do utrzymania tej aktywności, jak zmotywować tą osobę do y, tak ciężkiej, ostrej pracy, żeby efekty były widoczne.
Ale czy to nie jest też trochę tak, że ta osoba sama musi się trochę zmotywować? Bo to jest tak, jak obserwujemy pracę, pracę fitness klubów, czy jakichkolwiek tam, nie wiem, siłowni.
Oczywiście.
Są takie fale, prawda? Takie nagłe napływy.
Tak.
Kiedy to, Krzysztofie? Początek roku, postanowienia noworoczne to na pewno.
Postanowienie noworoczne.
Mhm.
Zdarza się taka malutka po świętach. Przed wakacjami zawsze jest taka dosyć, dosyć spora, bo na plaży trzeba się pokazać, prawda?
A no tak, bo bikini będzie na plaży. Mhm.
No i właśnie teraz już się powoli rozkręca ta po, powakacyjna. I tutaj obserwujemy, że kiedyś ta powakacyjna była dużo większa niż, niż teraz, dlatego że no właśnie ludzie utknęli w tej pracy, wrócili i zostali zakopani w stałej stercie tam papierów i innych tego typu spraw.
Dobrze, to teraz motywując naszych drogich telewidzów, rodaków, proszę zaapelować, dlaczego warto pomyśleć o tym, żeby powrócić, a może rozpocząć w ogóle jakąkolwiek aktywność fizyczną, bo są też tacy, którzy to tak sobie przekładają z roku na rok, teraz nie mogę, kolejne wakacje, ale dobra, to w sumie nie teraz, to może za rok zacznę, albo przed tym Sylwestrem i tak sobie to przesuwamy, tak o miesiąc, dwa, trzy, dokładnie.
Oczywiście. Po kolejnych wakacjach. To może po świętach i inne tego typu.
Gdzie szukać tej motywacji, Krzysiek? Jak to zrobić?
Jeżeli my nie postanowimy sobie, nikt za nas nie postanowi. Ja mogę dawać świetne rady, mogę kształtować to ciało przez trening, przez żywienie, ale tak naprawdę jeżeli ta, ta jednostka, ta osoba, która chce zmienić swoje ciało, nie ma tego pierwszego kroku, czyli okej, świetnie było się poruszać. No, nie podejmie tego. Co jest najważniejsze? Żebyśmy lubili to, co robimy.
To nie musi być aktywność fizyczna pod kątem jakiejś tam super siłowni, nie wiem, kulturystyki, jakiegoś tego typu sportu sylwetkowego, coś w tym stylu. To może być na początek jakaś prosta aktywność fizyczna. Gdzieś tam jakieś małe wyjście na spacer, nordic walking, mały jogging. Oczywiście aura nam już nie sprzyja, więc gdzieś tam wyjście do fitness klubu. Nie musi to być od razu przed lustrem, gdzieś tam podnoszenie ciężarów. Może to być na początek mała bieżnia, może to być na początek, teraz w wielu fitness klubach są jakieś takie um, sprzęty bardziej rekreacyjne, czyli jakiś stół do tenisa stołowego, um, koszykówka jakaś mała.
Mhm. Czyli stopniowo i spokojnie, prawda?
Wszystko stopniowo, spokojnie, najlepiej, żeby to była dobra zabawa przy okazji.
Małymi krokami. Żeby się nie zakończyło zerwanym ścięgnem albo potwornymi zakwasami, które sprawią, że więcej na tą siłownię już nie <laughs> powrócimy.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście. Więc ostry trening na początku nie powinien być tutaj kluczem, że okej, od razu od zera do bohatera, w dwa tygodnie najlepiej, jednocześnie paląc, budując, kształtując i jeszcze tam dodatkowo szlifując, więc
Paląc, nie mamy na myśli palenia tytoniu, rzecz jasna, tylko oczywiście.
paląc oczywiście kalorie. Paląc oczywiście kalorie, jedyne co palimy na razie.
Dobrze, no i co, co ważne, to wszystko chyba musi iść w parze też z takim pomysłem na um, swoje nowe oblicze, swoje nowe ja, czyli ta siłownia nie wystarczy, czy, czy ten klub, bo jeśli z tego klubu wyjdziemy i po drodze zakupimy sobie co nieco w fast foodzie, no to tak trochę chyba nie fajnie, prawda? Trzeba potraktować kompleksowo.
No to już jest plus, że mamy co spalać, prawda?
A no tak, <laughs> okej.
<laughs> Nie, oczywiście y, żywienie, nie mówię o jakiejś konkretnej super diecie, ale zdrowe żywienie, jeżeli pójdzie w parze z treningiem, będzie dwa razy taki efekt z tego treningu. No bo jednak y, co jemy, to wykorzystujemy, prawda? Żeby dobrze wykorzystywać na treningu y, pokarmy, które spożyliśmy, niech to będą pokarmy wartościowe, prawda? A nie właśnie fast foody, produkty bardzo przetworzone, które nie dają nam tych wartości odżywczych, aby efektywnie trenować.
Mhm. Jemy, y, jesteśmy tym, co jemy, tak niektórzy mówią i to chyba jest ważne, warto sobie gdzieś to um, zapamiętać.
Poniekąd tak.
Kochani, za chwileczkę ciąg dalszy naszej rozmowy, porozmawiamy y, o tym, czym konkretnie zajmuje się trener osobisty, trener personalny, dlaczego być może warto sięgnąć po jego poradę, fachowe wsparcie i pomoc. Za moment kulisy pracy naszego gościa. Zostańcie z nami. O Rydułtowiankach było, a my teraz będziemy rozmawiać o trenerze personalnym i jego pracy. Z nami w studio Krzysztof Morczyński, trener personalny, trener, który no właśnie doradzić może, pomóc może. Co taki trener konkretnie, Krzysiu, może i do kogo, kto może się do trenera personalnego zwrócić, jeśli chodzi o, no właśnie, poradę, pomoc, trening. Jak to jest z pracą takich osób jak ty? Opowiedz nam o tym.
Więc trener personalny Tak naprawdę zajmuję się kompleksowo daną osobą. Od A do Z, od żywienia, przez trening, po porady, jak to sobie w życiu ułożyć, żeby móc efektywnie trenować, żeby móc zmieniać swoje ciało, żeby móc osiągnąć swoje cele. I to już zależy od danej osoby, co tak naprawdę potrzebuje. Może to być konsultacja, rozmowa, tak jak my rozmawiamy. Może to być coś większego, może to być na przykład jakaś pomoc dietetyczna pod kątem na przykład aktywności fizycznej. Może to być na przykład jakieś spotkanie na treningu, czy nawet ciąg treningów. To już w zależności od osoby, no, którą mamy przed sobą, od jej możliwości fizycznych, jej możliwości czasowych, no bo też nie każdy ma czas, żeby siedzieć non-stop, przykładowo w fitness klubie.
Mhm.
I staramy się jak najlepiej dopasować do tego naszego podopiecznego, tego naszego klienta, który korzysta z naszych usług.
Co ważne, przy okazji można obalić mity. To nie jest tak, że do trenera personalnego przychodzi ktoś, kto już jest w doskonałej formie i coś tam chce jeszcze ewentualnie dopracować. Każdy w każdym wieku może skorzystać z takiej opieki i z takiego wsparcia.
Tak. Z moich podopiecznych od bodajże dziewiętnastolatka po pana sześćdziesiąt pięć, więc pełen przedział wiekowy. Dalej, jeżeli chodzi o stan zdrowia, też poniekąd bardzo duży przedział, no bo tu jest ograniczenie kompetencji trenera, prawda? Nie każdy z nas jest alfą omegą. Niektórzy zajmują się daną dyscypliną sportu, niektórzy zajmują się na przykład jakimiś tam elementami rehabilitacji przy okazji, niektórzy zajmują się jakimiś konkretnymi specjalizacjami, więc to już zależy od tego dobranie trenera do danej osoby, prawda? No każdy z nas ma swoje kompetencje i nie powinien ich wykraczać. Więc też dosyć szeroka gama od y, ludzi, którzy potrzebują zgubić, przez ludzi, którzy potrzebują przybrać, po ludzi, którzy potrzebują się do czegoś przygotować, czyli na przykład do jakichś zawodów, do maratonu, bo przy, przykładowo, czy na przykład do y, partyjki gdzieś tam z kumplami, na które chcieliby się wykazać. I jeszcze dodatkowo w dzisiejszych czasach niestety większość z nas ma jakieś schorzenia, bolączki, więc zanim się wybierze, wybierzemy na tą siłownię, fitness klub i spróbujemy, a może to, to najlepiej porozmawiać, w jaki sposób nie zaognić tego stanu, w jaki sposób y, można na przykład poprawić sytuację z danym kolanem, kręgosłupem, danym schorzeniem, jak efektywnie z tym trenować, bądź zminimalizować tego y, aspekt i tak naprawdę wkład w cały trening.
I tak to mniej więcej pokrótce wygląda. Oczywiście o tej pracy można by mówić znacznie więcej. Jedno jest pewne, warto z takiej porady trenera personalnego skorzystać bez względu na to, czy chcemy się z nim związać na dłużej, <laughs> że tak to powiem, rzecz jasna, sportowo, tak, zdrowotnie, czy też myślimy o takiej konsultacji w kontekście rozpoczęcia aktywności fizycznej. Bez wątpienia ciekawy sposób na to, aby wkroczyć w nowy tryb, w no, rozpocząć nowy przedział w swoim życiu. Dbajmy o siebie, dbajmy o zdrowie. Trenera Krzysztofa już zwalniamy z naszego studia, bo wiem, że jedna z podopiecznych czeka już w klubie, tak?
Tak, tak, za niedługo zaczynamy trening.
Zatem pozbawiamy, pozdrawiamy panią, która, która czeka na trening. Krzysztof, dziękujemy Ci bardzo za wizytę. Trener Krzysiek, Krzysztof Morczyński, trener personalny, był naszym gościem.
Również bardzo dziękuję.